Witajcie, przyjaciele. Dzisiaj miał pojawić się odcinek z Valoranta z pewną osobą. Jednakże po moim wczorajszym odcinku na temat pewnego pana wybuchła taka burza w komentarzach, że nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Chodzi mi dokładnie o sekcję komentarzy pod filmem moim i Icemana, gdzie udzielałeś takie legendy życiowe, jak chociażby DJ Neon, który niby coś tam powyzywał, niby tam miał problem do paru osób, jednak końcowo jakiś rozum ma i czasami potrafi napisać coś normalnego. Był jeszcze jakiś retard, który nieudolnie się podawał za Disco Kamila, nie znając nawet genezy tego żartu, którego generalnie każdy miał w dupie i ja go wymieniam tylko po to, żeby powiedzieć: stary, masz w chuj nudy życie, skoro spędzasz wolny czas na pisaniu takiego gówna, którego i tak <laughs> nikt nie czyta. Oraz jest jeszcze Sikorek Shorts. Największe szambo intelektualne, jakie się temu udzielało. Zanim przejdę do tego, czemu czasami mam ochotę skancelować tego człowieka w internecie, chcę powiedzieć tylko, że ten odcinek w przeciwieństwie do wczorajszego nie chcę, aby był odbierany jako jakieś poważne komentary czy coś w tym stylu. Pewnie tym się zajmie Iceman. Ja chciałbym po prostu pocisnąć bekę z jego ułomnych komentarzy oraz jak będzie trzeba, powyjaśniać mu, dlaczego chłop jest odbierany jako dzieciak z IQ traktora.
A coś czuję, że będzie trzeba,
Zacznijmy od tego, że tych jego komentarzy jest w chuj dużo. W sensie na tyle dużo, że chłop dosłownie nie umie napisać jednego komentarza, tylko musi spamić jakimiś małymi gównami kilkanaście razy albo i więcej. I dlatego nie wszystko w tym odcinku się znajdzie. A poza tym nawet teraz dochodzą mi powiadomienia, że teraz coś pisze pod moim filmem, więc już mi się po prostu kurwa nie chce. Ludziom to się podoba, więc nie możesz nic tutaj narzekać. I właśnie, geju, wspierasz gei, zadając isę z nimi, na przykład Jajzmanem. Nasi napisał. Z jakiego powodu wywnioskowujesz, że jestem homo? Sikorek odpisał. Nie mówię, że jesteś człowiekiem, tylko gejem. Pamiętajcie, gej to nie jest człowiek absolutnie. Ile chłopaków ma Zorblas? 1, 3, 10, 100. Kurwa, jak ja mam to przeczytać teraz? Nie wiem, jedynka i raz, dwa, trzy, cztery i 15 zer. Gratulacje, ty i twój król możecie dorównać tylko jednej osobie Burtiza. Rank emoji. Ta, na pewno wspierasz jeszcze na dodatek geju. Sikorek Shorts. Jest gorzej, niż myślałem, widzę. Gej. To są tylko niektóre komentarze, które pokazują, jak bardzo rozpierdolony mentalnie jest Pisiorek, skoro uważa, że gej to nie jest człowiek, bo wspierasz gejów? Co pojebało cię, kurwa? Jeszcze wyzywasz Zeba. Zebo jest spoko, ty podrubo Zeba. Ja mam chociaż cichą nadzieję, że to było napisane sarkastycznie, ale po jego dalszych wpisach niestety mam duże wątpliwości. Norki napisał, nowy styl miniaturek gorzej wygląda niż stary imo. Zawsze wyglądał źle. Essa. Link do Discorda z opisu nie działa, czy mam u was bana? I dobrze, bo to 60 nie mała. Ja myślałem, że DJ Neo się przywala do wszystkiego, czego się da, ale przybył Pisiorek Shorts i pokazał, że jestem w błędzie. Dziękuję, Pisiorek, już wszyscy wiemy. Zorblas, nie odpisuj mu i tak mu nie wytłumaczysz. Dzieciak ślepy, w dodatku niewychowany. To na pewno nie nagrywam na ludzi filmów, nie wyzywam, więc widać, kto tu jest toksikiem.
Nie zapomnijmy oczywiście, że przytakuje do wszystkiego, co napiszą jego idole. Kogoś mi to przypomina. Zmieniasz co chwilę nick, bo się boisz, że cię w klasie biją za ten cringe. Akurat to cię zaskoczę i nikt mnie nie bije, ale Sikorka biją. Ciebie chciałeś mnie Co kurwa? Ciebie chciałeś mnie oszukać. Ja mam umysł jak coś i więc byś mnie nie oszukał. Kurwa, <laughs> co to znaczy? Jak mówię, to jest tylko garstka komentarzy, którą do teraz napierdala pod filmami każdego, kto nagrał o jego ekipie, I guess. Mogę powiedzieć tylko tyle, że najlepiej jest go ignorować, bo wtedy mu się może znudzi po jakimś czasie. Nie wiem, już mi się nie chce tego czytać. Do zobaczenia kiedyś.